Cześć, Paweł Krulikowski, C R M Out of the Box. Dzisiaj kontynuujemy nasz cykl związany z Copilotem i jego możliwościami w aplikacjach rodziny C R M od Microsoftu. Dziś aplikacja obsługi klienta, Customer Service. Chciałbym Wam pokazać, jak Copilot znowu w bardzo z pozoru niewielkiej funkcji może w ogromny sposób pomóc i przyspieszyć naszą pracę z perspektywy agentów obsługi klienta, osób, które odbierają telefony, osób, które rozmawiają z klientami, rozwiązują ich problemy na co dzień i ta praca ciężko, e, często wiąże się z e, różnymi poszukiwaniami e, informacji, które służą odpowiedzi, przygotowaniu takiej odpowiedzi, udzieleniu odpowiedzi na takie pytanie. No i w tym przypadku znowu inteligentny asystent, jakim jest Copilot, może nam tutaj pomóc i przygotować podpowiedzi, przygotować podsumowania spraw, zgłoszeń, ticketów, pytań, reklamacji, e, zgłoszeń gwarancyjnych i tak dalej, i tak dalej, tego wszystkiego, co w systemie e, robimy. Jesteśmy dzisiaj w aplikacji Customer Service, tak jak już wspominałem, jestem w mojej skrzynce odbiorczej, takim miejscu, w którym agent obsługi klienta pracuje, dostaje wszystkie zgłoszenia, pojawiają mu się tutaj maile, pojawiają mu się sprawy, tematy, tikety, które musi rozwiązać. Jednym z takich tiketów jest jakieś tam zgłoszenie od pani Klaudii Mazanti. Widzimy, że mamy tutaj zgłoszenie założone już jakiś czas temu. To zgłoszenie trwa, w tym zgłoszeniu ciągle pojawiają się jakieś nowe wątki, ciągle pojawiają się jakieś nowe tematy, ono zaczyna meandrować, jakieś tu się dodatkowe problemy mogą pojawiać, więc ja chciałbym wiedzieć w sposób szybki i e, dość bezpieczny, co się tak naprawdę do tej pory w tym zgłoszeniu zdarzyło. Gdybym chciał to przeanalizować, przejść przez to wszystko, musiałbym oczywiście działanie po działaniu. Jakieś spotkania, które miały miejsce, jakieś em, rozmowy telefoniczne, które miały miejsce, jakiś live chat, który miał miejsce być może z botem, e, jakieś e-maile i tak dalej. Przechodzić to wszystko krok po kroku, e, sprawdzać, co tak naprawdę napisała pani Klaudia, sprawdzać, co tak naprawdę jeden z naszych e, serwisantów w tej sprawie odpisał, czyli e, jak widzicie Państwo, bardzo dużo pracy, którą należy wykonać ręcznie, manualnie, aby poznać całą historię, poznać najważniejsze detale, szczegóły, takie punkty zwrotne, milestone, jak to się mówi, w toku takiej sprawy. No i gdzie tutaj się może pojawić Copilot? Proszę zobaczyć, że to jest niepozorna, prosta funkcja na górze tej całej osi czasu, tych wszystkich zdarzeń, które miały miejsce prowadzących do rozwiązania tej sprawy, mamy podsumowanie. Teraz jak ja sobie otworzę takie podsumowanie, system Copilot jest mi w stanie wygenerować takie inteligentne resumé tej sprawy, pisząc, że w sposób narracyjny, budując taką opowieść. Proszę spojrzeć na, na, na styl tej, tej treści. Ta opowieść jest po prostu historią całej tej sprawy, że Klaudia Mazanti doświadcza jakichś tam problemów z przepływem wody w swoim ekspresie do kawy, Ma wrażenie, że to wygląda na jakieś nagromadzenie osadu kamienia w zbiorniku na wodę i tak dalej, i tak dalej, i dalej cała ta historia, cała ta historia jest nam przedstawiona w sposób kilku zdań opowiadających, co się zdarzyło z tą konkretną sprawą. Teraz, gdy klient do nas dzwoni, gdy odbieramy od niego telefon, gdy musimy szybko odpisać na maila, gdy jesteśmy w sytuacji postawionej e, jakiejś odpowiedzi, której zgodnie z naszymi regułami S L A czy terminami gwarancyjnymi e, musimy udzielić szybko, no to właśnie takie podsumowanie z Copilota może nam dać szybki insight, szybkie em, zrozumienie, co się do tej pory w tej sprawie stało. Bardzo użyteczne, podane w sposób bardzo przystępny, jak widzicie Państwo, bardzo szybkie do wygenerowania na podstawie wszystkich tych zdarzeń, które do tej pory w ramach takiego ticketa miały miejsce. Serdecznie polecam Copilot w Customer Service, Dynamics trzysta sześćdziesiąt pięć Customer Service, asystent w tym przypadku podsumowania spraw, ticketów, zgłoszeń.